Dobry Państwu, witam serdecznie z Kraśnika. Pierwszy dzisiaj filmik z Kraśnika, będzie może więcej, ale jak na razie mamy do dyspozycji wóz z OMSI. No po prostu dusza mi się raduje, bo zrobimy obsługę Jelcza i opowiadanie o Jelczu. Jelczu już mówiłem sporo na YouTubie, bo to jest model z OMSI. No troszeczkę w środku jest inny, bo do OMSI pewnych kabin nie ma zrobionych. Tylko no tutaj mamy środek taką szybą dodatkową, tak troszeczkę jak kapeny w Lublinie miały. No trochę inaczej, ale to tak zamysł jest podobny. L081MB, klasyka gatunku. Tutaj mamy 612D, czyli to, co było pokazane. Tak sobie obejdziemy wóz, ja może na szeroki kąt wstawię. Szeroki kąt będzie lepszy. W ogóle bardzo serdecznie z tego miejsca dziękuję panu dyrektorowi do spraw eksploatacji i załodze MPK Kraśnik. Zobaczmy, co mamy tu. A, klucz trzeba by wziąć, to zaraz wezmę, ale silnik w Jelczu jest z przodu, więc tutaj jest trochę inaczej, to na koniec może polecimy. W Jelczu Vero i we wszystkich Edikach. W ogóle tu jest ciekawostka, bo tutaj w tych Jelczach zamknięte jest już, to nie będziemy otwierali, ale właśnie klimatyzator, no tu nie akurat nie, ale w wozach z Krakowa z 2008 tam był klimatyzator i tak dalej, ale też właśnie przycisk do otwierania drzwi i tak dalej. No cały technologiczny. No tak tutaj mamy 105. Wnętrze jest bardzo standardowe, znaczy takie lokalne wręcz bym powiedział, bo Jelcz Edi Vero troszeczkę był inny. No ale mamy szyberdach szklany, bardzo fajnie, półki na bagaże. Raz jeszcze tutaj wnętrze przelecimy, byście widzieli okna zobaczcie, tutaj to jest bus w cudzysłowie, ale mamy 4 pary otwieranych okien. Drzwi wielkie, jak to Vero. Vero jest w ogóle dzisiaj na rezerwie, więc jest bardzo fajnie. Można go sobie nagrać. No i idziemy do kabiny, czyli czegoś, co nas najbardziej frapuje. Tu mamy schowek, kasę R&G, wajchę i coś najlepszego, czyli pulpit. W wozie odłączony prąd, więc nie będziemy włączali, bo dzisiaj wóz nie wyjeżdża. No tutaj Vero jest fajna rzecz, bo jest bardzo przestronna kabina i dość wysoka. Tu jest troszeczkę inaczej niż w OMSI, dlatego że te drzwiczki są pod lepszym kątem zrobione, bo jak widzicie, jak sobie blokujemy, to w sensie nie musimy odwracać o 180 stopni, tylko mamy stolik tutaj. No i tak naprawdę tu mamy kasę R&G, sterowanie nadmuchami, przyciski, oświetlenie na salonie, pierwszy poziom, hamulec przystankowy, oświetlenie tutaj z przodu, dalej.
Nie, przepraszam, to było oświetlenie chyba, tak, to było oświetlenie kasetki, a tutaj mamy salon, tak mi się wydaje. Wentylator z tyłu. To jest chyba szyberdach, tak mi się może wydawać, ale nie mam pojęcia, do czego to jest. I odłączenie retardera, bo retarder mamy, prawda, tu. No, a skrzynia jest manualna, więc jest zabawa. Jest ryzyko, jest zabawa. Kierownica standardowa, tak jak to w tych wozach. Awaryjne, hebel od... A, tak, właśnie, o tutaj trzeba było, oczywiście. Zapomniałem, że w tym Jelczu tak jest. Więc tu mamy awaryjne. On nam się dopoziomował. Not aus. Światła mijania. Piec. Wyłączmy sobie hebel, bo tutaj nie będziemy pokazywali. Jeszcze zaraz to oświetlenia może zobaczymy, ale to zaraz ten. Nie wiem, powiem szczerze, do czego to służy, bo to jest coś... Znam ten przycisk, ale nie pamiętam. Ogrzewanie szyb, ogrzewanie luster i to są chyba wywieczniki, jak to pamiętam z Jelczy. SRG 3100P, radio, koszyczek, więc to jest wszystko seryjne. Tutaj mamy jeszcze... To jest do sprzęgła, tak, tam jest sprzęgło, bo jest manual. Tu mamy jeszcze przestawianie świateł, no dobra, jeszcze zobaczmy sobie rzeczywiście, tutaj może się Maksym nie obrazi, które jest oświetlenie do czego. Tu coś się zapala? Nie. Nie zapala się. Tu jest kabina, świetlówka w kabinie. A, nie, to jest, nie, to nie wiem, do czego jest. A, to może... Dobra, nie będę otwierał, bo to może być szyberdach, więc żebyśmy nie zostali z otwartym. To jest na pewno oświetlenie salonu, widzę w lusterku, że się zapala. Więc jest dobrze. No i dobra, moim zdaniem to jest w sumie wszystko w kabinie kierowcy w tej chwili. Wyłączmy prąd. Tak naprawdę nie ma co tutaj latać. Nie wiadomo czego, bo to jest niepełnoprawny autobus, więc tak naprawdę wóz wyprodukowany w 2006, no ale to jest Jelcz i chciałem go nagrać. To jest Jelcz, moi drodzy. A tu jeszcze jest ręczny, nie pokazałem, na piedestale, tak jak na cokole, o, przepraszam, nawet nie na piedestale, tylko na cokole, tak jak to mają Jelczyki z tej serii. Także tak to wygląda. Także jeszcze się przejdziemy z zewnątrz, może zobaczymy te klapy. Uda się ogarnąć. Zobaczymy te klapy i nagrywamy dalej, bo mamy dużo. Jak zawsze nas tylko i wyłącznie limituje czas. Bo z przodu mamy klapę od silnika i zaraz tutaj. Pomyślałem, że w sumie po co otwierać tamten bagażnik, znaczy bagażnik, no jak to jest bagażnik i tam są jakiś przybornik kierowcy, więc nie ma co go otwierać, ale no silnik mamy w tym wozie z przodu, no nie będę też otwierał, bo nas limituje czas, ale taka podstawowa obsługa Jelcza Vero z serii L mamy zrobioną, także raz jeszcze ja się żegnam z Jelcza i lecimy dalej. Tak to wygląda.